Wspominamy to wszyscy rodzinnie, właściwie to tak co roku, co pierwszego kwietnia, bo, bo to był ogromny taki dla nas skok y, y, rozwojowy dla tego dziecka, bo jak zobaczył piłkę, zobaczył kolegów, chłopaków, trenera, który był wtedy o mega autorytetem, to aż się miło patrzyło, jak, jak to dziecko rośnie.
Widzę siebie w krótkich spodenkach. Pogoda była bardzo podobna, chociaż o wiele cieplej. Widzę czterdziestu uśmiechniętych dzieci i widzę siebie dumnego tak ogromnej inicjatywy jak czterdziestoosobowa szkółka piłkarska w piłkarskim mieście Opolu.
Pamiętam bardzo dużo. Przede wszystkim pamiętam metody treningowe, które stosowałem podczas tego pierwszego treningu i szczerze muszę przyznać, że, że dzisiaj bym ich nie zastosował.
Pamiętam zwariowane przygotowania, pamiętam ekscytację. Pierwszym projektem, który wspólnie z Radkiem i z Mikołajem stworzyliśmy, do którego się przygotowywaliśmy przez ostatnie pół roku. Projektu, który miał być swoistą przygodą i taką może trochę studencką zabawą, która gdzieś może za jakiś czas przerodzi się w coś większego, ale o takim charakterze i zakresie raczej opolskim, lokalnym.
Pamiętam też, że za swoimi plecami miałem dużą grupę rodziców i do tego też nie byłem przyzwyczajony, trenując z dziećmi i na nich się koncentrując. Cały czas musiałem jednak gdzieś tam za ramię spoglądać, czy rodzice coś na mój temat mówią, czy czu, czu, czułem po prostu, że to była sytuacja dla mnie mało komfortowa.
Od pomysłu, który zrodził się w Radka głowie i Mikołaja, do zaproszenia mnie do, do całego przedsięwzięcia aż do pierwszego kwietnia minęło około pół roku. W tym czasie z takim doświadczeniem organizacji studenckiej i w takich startupowych projektach opolskich, z takim doświadczeniem zaczęliśmy się przygotowywać do prowadzenia szkółki piłkarskiej, o której tak naprawdę żaden z nas nie miał pojęcia. Przygotowania były na wielu płaszczyznach, od, od tematów marketingowych, przez organizacyjne, aż po tematy prawne. A skończywszy na znalezieniu, co nam się wtedy udało, co, co w tej chwili po dziesięciu latach czasu oceniamy jako olbrzymi sukces, czyli rozpoczęcie współpracy z takimi firmami jak Adidas czy Isostar.
Pamiętam również swoją pierwszą zabawę, którą przeprowadziłem w historii w ogóle wszystkich treningów Football Academy i to był berek. Nie pamiętam, jaka to była nazwa, ale powiedzmy, że to był najprostszy, najbardziej popularny berek.
Pamiętam, że tłumaczyłem dzieciom, że w niebieskim polu ustawionym ze stożków, choć wtedy mówiłem talerzyki, grzybki, e, będziemy się bawić w berka i ja jako trener będę dzieci gonił, a dzieci mają uciekać. No i jak tylko powiedziałem, że gonię, to wszyscy uciekli, ale <laughs> w samym polu zostałem tylko ja, natomiast dzieci, no, część nawet uciekła z boiska. I pamiętam swoje pierwsze bramki, które wykorzystywałem w treningach. Te bramki były plastikowe, składały się z kilku części, z rurek P C V. <laughs> Pamiętam, że po każdym strzale one się rozpadały na osiem części i <laughs> musiałem je przed każdą kolejną próbą ponownie składać.
To był bardzo dynamiczny proces. My nie spodziewaliśmy się takiego zainteresowania na początku, gdy postanowiliśmy otworzyć szkółkę piłkarską, ale okazało się, że na rynku w sumie ogólnopolskim, później się okazało ogólnopolskim, ale na początku opolskim była potrzeba na to, żeby zrobić szkółkę piłkarską z prawdziwego zdarzenia, taką z dobrze wykształconymi trenerami, na fajnym boisku, z dobrym sprzętem, ale co najważniejsze dla tak małych dzieci, bo my zaczęliśmy trenować dzieci od czwartego roku życia, co było totalnym jakimś nowum wówczas w futbolu w Polsce. I ten temat sprzedał się fantastycznie. W Europie już to robiono, w Polsce tego nie robiono, więc rodzice, którzy przyszli na pierwsze zajęcia, zwabieni tą obietnicą właśnie fajnych zajęć, zostali z nami przez lata.
Początek był taki, że on Jasiu miał pięć i pół roku, jak zaczął trenować, więc to tak na razie to tylko tyle, żeby z nim jeździć, żeby on był zadowolony, szczęśliwy, żeby kopał. Dopiero ta pogoń za nim, albo ucieczka przed nim, o tak, przyszła parę lat później, kiedy trener ich tak wyszkolił, że musieliśmy coś ze sobą zrobić. No i tak to się zaczęło moje też yy, sportowe życie właśnie przy Football Academy.
Na początku mi się wydawało, że to jest kwestia fajnego boiska. No to piękny obiekt wówczas na Lelewela, który no dziesięć dwanaście lat temu w sumie powstał i, no i świecił się świetnie. Fajny sprzęt, wszystko kolorowe, ale teraz po czasie stwierdzam i też rozmawiałem z rodzicami, że to trenerzy zrobili największą pracę, ponieważ byli to panowie bardzo dobrze wykształceni, przy, przygotowani do zajęć, z zupełnie nową myślą treningową, empatyczni, uśmiechnięci, zupełnie inne relacje z dziećmi niż to, co do tej pory dzieciaki w futbolu mogły dostać czy obserwować, gdzie trener to był taki trochę nauczyciel W F-u, z charakteru przede wszystkim, nie? Taki bardzo mocno wymagający, trochę obrażony na tego małego piłkarza. Tu dostaliśmy trenerów, którzy o, o, otoczyli zawodników opieką, cieszyli się, jak oni robili postępy.
Jasiu trochę nas zaciągnął w różne miejsca yy, Polski, na, na różne boiska. Mieliśmy taki swój program wyjazdowy, żeby oglądać mecze piłkarzy seniorów, dorosłych, jak to, tą profesjonalną piłkę na różnych boiskach. Więc byliśmy w Poznaniu, byliśmy w Krakowie, byliśmy w Warszawie, we Wrocławiu, no na wielu, wielu stadionach.
Papier to jedno, ale ja też się rozwinąłem bardzo jako, jako człowiek. E, zmieniłem trochę podejście do, e, do swojego zawodu. E, poczułem, że to jest coś, co chciałbym wykonywać w przyszłości i z czym chciałbym się związać.
Drugi krok był taki, że żeby coś ze sobą zrobić, bo skoro on może się tak fajnie rozwijać, to znaczy, że ja też mogę się trochę pozmieniać. No i zacząłem sobie podbiegiwać trochę, właściwie uciekać przed tym Jasiem. Wzięło się to od tego w sumie, żeby zacząć być dla niego partnerem, bo on już tak zaczął szybko grać, to żeby mógł ze mną pograć, to ja sobie poszedłem trochę na łąkę, pobiegać, trochę więcej, trochę więcej, trochę więcej. No i dzisiaj biegamy razem takie dziesięciokilometrowe trasy.
Wiadomo, że, że rozwój z racji tego, że zmieniają się trochę czasy i zapotrzebowanie na piłkę nożną, czy też metody treningowe ulegają lekkiej zmianie, ale my cały czas czerpiemy z tego ogromną radość i, i Football Academy nie zmieniło swojej em, takiej my-, myśli przewodniej. Geneza to była zabawa i takie zarażanie pasją do piłki nożnej to wciąż ma miejsce. E, nie bez kozery od jakiegoś czasu, em, przylepiono do nas łatkę, czy w sumie sami sobie przylepiliśmy takiego, e, hasła, jak liczy się dobry początek, bo okazuje się, że w futbolu ten początek jest najważniejszy. To, żeby dzieci weszły w świat futbolu, zakochały się w nim, chciały go uprawiać i Football Academy właśnie sprawia, że zawodnik, jeszcze nie zawodnik, małe dziecko zakochuje się w piłce nożnej, chce, chce uprawiać ten sport, chce się realizować, znajduje nowych kumpli, yy, ciągnie rodziców na każdy kolejny trening i my tego D N A nie straciliśmy. Po dziś dzień wygląda identycznie.
Ja się często zastanawiam, e, albo inaczej, no, wiem, że Football Academy bez Jędrzejewskiego na pewno by funkcjonowała, ale czy ja bez Football Academy byłbym trenerem? To chyba nie.
Ja tylko straciłem, tylko straciłem, ale na kilogramach straciłem i to cały czas tracę, bo ciągle nie pozwalam się dogonić temu, temu synkowi.